Janusik pisze jeszcze jeden sub. Jeszcze jeden sub do 705.
A ja <laughs> muszę coś wykombinować na te 705.
Musimy im.
Dobra, widzowie, co będziecie chcieli, jak będzie tyle subów?
O.
Zagraj na gitarze i... Mogę zagrać na gitarze coś. To jest plan. Na 705 subów zagram na gitarze. Ale ja nie umiem grać na gitarze. <laughs> Jakby totalnie nic nie umiem grać na gitarze. To nawet nie jest moja gitara. Zagraj to, co umiesz, nic nie umiem. <laughs> Jakby to nie żartuję sobie teraz, ja naprawdę nie wiem, jak działa gitara.
Zagraj megalowanie.
Bez problemu. Będziesz śpiewał? <laughs>
A nie będzie ten, nie będzie kiepska synchronizacja przy tym?
Nie, co ty. Kiepskie to może być granie co najwyżej. Panie, u mnie już 705 masz? Gramy. Przypał jest, bo się przywiązało to do tego.
Nie no, chyba będę.
Czekaj, o, to się do tego, do stojaka się przywiązało. Stojak się wbił w gitarę, jest problem. Kurde, czekajcie, <laughs> bo jest problem, bo stojak do gitary jest... Przyczepił się do gitary. Nuty sobie odpalę tylko. Jak wam się podobało?
W międzyczasie jeszcze
<laughs> Twoja gitara ma takie dźwięki, uwu.
ten, to.
Wysłałem ci shota na PV na DC. Fajne dźwięki mojego gitara. Wstaw shota.